Żałuję, że nie ma tu malarza. Uwieczniłby tę chwilę dla potomnych.
Obserwuj moje ruchy. Jestem zwinny jak kot, chytry jak lis. Pokażę tym wsiokom, jak się gania świnie. No, świnki, do chlewu. Zapraszam.
Nie idzie tego zrobić.
Głupie świnie, szlak mnie trafi. Zaraz użyję na nich jakiegoś znaku. Patrzysz na mnie, Shani? Pierwsza już zagoniona. O kurwa. I co, łyso wam teraz? Łyso? Pokazałem wam klasę? Pokazałem? Świnie w końcu? W końcu.
Hola, hola, panie Wiedźminie, a co to za sztuczki były z ręcami?
Ja to znam. Raz widziałem, jak jeden wiedźmin kazał się chłopu powiesić. Zrobił coś takie rękami i człowiekowi rozum odebrało.
Czyli żeś oszukiwał. To Laura Świniopasa nie będzie.
Shani, co Geralt mawia w takich sytuacjach? Zaraza?
Tak właśnie mawia.
Zaraza. No dobra, to teraz po mojemu. Niech sobie wsioki grabie w żyć wsadzą! Czy ja wyglądam na świniopasa? Chodźmy stąd, Shani. Mam dosyć tego błota, tych prosiaków. Wybacz, Shani. Zawiodłem cię.
Chodzi ci o te świnie? Daj spokój.
Jesteśmy tu razem jako para, no to chciałem wygrać ten... to coś.
Nie przesadzaj, nic się nie stało.
Ech, powiedz mi, Shani, moja droga, jak to z tobą jest, co?
Co masz na myśli?
Ej, Shani, Shani, Shani. Smale do ciebie cholewki, no to chyba widać. Oczywiście w imieniu Geralta, ale jednak. A ty nie. No to się zastanawiam, czego mi brak?
Hmm, może po prostu nie jesteś w moim typie. Pomyślałeś o tym?
Bzdura! Jestem w typie każdej.
Tak? To udowodnij.
A proszę bardzo. Wskaż mi dowolną niewiastę, a ja ci zaręczam, że w trymiga będzie moja.
Może tamta, z wiankiem na głowie.
Doskonały wybór. A teraz patrz, jak to robi Witold von Everec. A kogo to ja widzę?
My się znamy?
O to właśnie chodzi, że się nie znamy. Nie wiem, jak to się stało, ale przeżyłem pół życia bez ciebie.
Chyba nawet całe życie.
Momencik, wybacz, skarbie. Shani, nie utrudniaj. To niesprawiedliwe.
Dobrze, już dobrze. Będę się trzymać z boku.
O, nie jesteś zwykłą dziewczyną, jesteś zjawiskiem. I właśnie spotkałaś na swojej drodze przeznaczenie.
Ale ja, no, nie wiem sama.
Ciii. Ty już nic nie musisz wiedzieć. Ja wszystko wiem. Od razu dostrzegłem, że masz w sobie to coś. Zrobię z ciebie prawdziwą damę. Wprowadzę na najlepsze salony.
Na salony? A, ale jak to? Takie prawdziwe? W, w Novigradzie i, i w ogóle?
W Novigradzie, w Oxenfurcie, albo i w samym Kowirze, gdzie tylko będziesz chciała. Chodźmy do stodoły. To wszystko opowiem. Dokładnie.
Nastka, odejdź od pana.
A wy to co za jedni?
Bracia tej panny. I ślubowaliśmy tatkowi na łożu śmierci, że jej upilnuję przed takimi jak ty.
Spokojnie. Ale o co się rozchodzi? Przecież do niczego nie doszło. Niewinna rozmowa z panną, jak to na weselu.
Wszyscy my słyszeli, jaka to niewinna rozmowa. Do stodoły żeś ją chciał zaciągnąć i po co? Też na rozmowę?
A pewnie, że na rozmowę. Ale wpierw potańcować. No sami przyznacie, kto by z taką pięknością tańcować nie chciał? No ślepy chyba tylko.
Inną se znajdź do tańcowania. Albo ja zaraz jakąś sztachetę wezmę i z nią potańcujesz.
Geralt, jesteś świadkiem, że starałem się załagodzić, ale oni chcą się bić. Jak dla mnie, proszę bardzo, to będzie przednia zabawa. Tam są sztachety.
Co, strach cię obleciał?
Kurwa, nie zniosę tego! Nikt nie będzie zarzucał tchórzostwa Witoldowi von Everec!
Dajcie spokój, nie będę się z wami bił.
Twoja rzecz, bo my chcemy porządnie wygarbować ci skórę.
Naprawdę? No, to już. Jedziemy.
A, pokaż, co potrafisz.
Noż kurwa, nie musisz mnie namawiać. Sztachety to broń w sam raz dla was, świniopasy!
Zaraz poczujesz to drewno na własnej gębie, jaśnie wielmożny panie!
Jeszcze nigdy w życiu się tak dobrze nie bawiłem. Następny do golenia. Ale mi przyłożył przy. Nie przystoi brać dzięgi od hołoty. Poza tym dziewka patrzy.
Ale mu dowalił zuba.
Macie dość wsiowe syny? Myśleliście, że możecie stawać przeciwko von Everecowi, znaczy Wiedźminowi? Wol mi stąd! Niech nie patrzę na wasze głupie pyski! Ej, a ty dokąd? Miałem uczynić z ciebie damę.
Geralt, wytłumacz jej, że to nie moja wina. Oni się na mnie rzucili. No, no leć za nią.
Chyba śnisz.
No i proszę, zjebałeś. Zwiała. Zawsze w ten sposób podrywasz panny?
Tylko tak.
A ty? Za życia też byłeś taki uroczy?
Wiesz, zwykle mi się udawało.
Proszę cię, żebyś trzymał jęzor i łapy na wodzy. Masz się bawić, a nie tłuc weselników. Moimi rękoma.
No dobra, postaram się. Oho, Shani idzie. Pewnie nie będzie zadowolona, co?
Ty narobiłeś rabanu, więc ty się tłumacz.
No dobra, niech będzie.
No, nie powiem. Stosujesz niecodzienne metody. Podrywać pannę, bijąc jej braci. <laughs> No, no. Ciekawa jestem, co jeszcze masz w zanadrzu.
Och, dziewczyno, czego ja nie mam w zanadrzu? Chętnie ci zademonstruję. Może tam, za stodółką.
Ty już mi lepiej niczego nie demonstruj. Po prostu się bawmy, dobrze? W końcu nie masz za wiele czasu.
Jak każesz, pani. Nigdy nie sprzeciwiam się woli damy, szczególnie tak urodziwej. Chodźmy zatem.
Lubię takie skoczne melodie. Idziemy tańcować!
Z tego, co wiem, Wiedźmin nie przepada za tańcem.
Dzisiejszy Wiedźmin uwielbia tańce, zwłaszcza z tobą. Chodźmy. No to bawimy się na całego!
A teraz specjalnie dla naszych nadzwyczajnych gości, Wiedźmina Geralta i jego uroczej partnerki Shani, muzykanci zagrają coś dla
Co tu robi Gaunter O'Dimm?
Wreszcie będzie coś do przytulania. Chodź, Shani, czas, żebyś poznała moją romantyczną naturę.
Hmm, całkiem nieźle sobie radzisz.
Hmm, mówią, że taniec to tylko wstęp do ha, bliższego zapoznania.
Tak? Kto tak mówi?
Kto, kto? Choćby ja.
Ciekawa jestem, co dla ciebie znaczy bliższe zapoznanie.
O, to bardzo ciekawy proces, który ciebie jako uczoną mógłby szczególnie zainteresować. Chętnie bym ci wytłumaczył, ale strasznie tu głośno. Hmm, widzisz tę drabinę? Prowadzi na górę. Tam na pewno moglibyśmy w spokoju oddać się bliższemu zapoznawaniu. Zdaje się, że muzykanci kończą grać. Wiesz, jak prawdziwy tancerz dziękuje swojej partnerce?
Chyba nie.
Co ty wyprawiasz? Zwariowałeś?
Zwariowałem. Na twoim punkcie.
Umówmy się tak. Mówić sobie możesz co chcesz, ale ręce trzymaj przy sobie. Dobrze?
Jak to ręce przy sobie? To co to za zabawa? Poza tym myślałem, że ci się spodoba.
Ale ja lubię się całować. Pod warunkiem, że robię to z jedną osobą naraz. A was jest dwóch.
Możliwe, ale poczułaś tylko jednego. Mnie.
Ech. Mogłabym teraz chwilę porozmawiać z Geraltem?
Ale po co? On nie ma nic ciekawego do powiedzenia, to nudziarz.
Bardzo cię proszę.
No dobra.
I co? Widziałeś, jak to rozegrałem? Nie spierdol tego.
Jestem ciekawa, jak to jest, kiedy ten duch siedzi w tobie. Czujesz coś? Masz na coś wpływ?
Czuję, ale nie mam wpływu na to, co robię, ani co mówię. Czemu pytasz?
Bo jestem ciekawa. Jakby to było, gdybym tańczyła tylko z tobą?
Zróbmy to.
Miałbym ochotę zrobić dokładnie to samo.
No, to czemu tego nie robisz? No czemu, pytam się?
Tyle, że normalni ludzie nie zachowują się jak Witold von Everec.
Bo są durniami?
Nie bądź dla niego zbyt ostry. W gruncie rzeczy jest nawet zabawny.
O, widzisz? Ja jestem zabawny. Ja. A ty sztywny, jakbyś połknął dzidę.
Widziałeś człowieka, który zaanonsował dla nas, dla was piosenkę?
Tak, zdziwiłam się, że mnie zna. Chyba nie zostaliśmy sobie przedstawieni. Kto to?
To jest właśnie Gaunter O'Dim, pan Lusterko. Ciekawe, co tu robi.
Może po prostu trzeba go zapytać.
Tak, skoro już tu się zjawił, powinniśmy z nim pomówić.
A nie przyszło ci przypadkiem do głowy, że po prostu wpadł na wesele?
Zapewniam cię, że on niczego nie robi po prostu, ani tym bardziej przypadkiem.
Eee, no co jest? Miałem się bawić, a od pięciu minut stoję jak kołek i słucham, jak gadacie. Wracam do ciebie.
A, od razu lepiej. Chodźmy, Shani, nie ma co strzępić języka po próżnicy.
Dzień jeszcze młody. Dalej, zróbmy coś szalonego.
Zjawisko, legenda.
Bydlak! Popatrz się. Ta drabina aż woła, żebyśmy weszli sobie na górę i pokonwersowali.
No to chodźmy.
Ale jak to? Tak po prostu?
A jak inaczej można wejść po drabinie?
No.
No to siądźmy sobie.
Tak po prostu?
No to słucham. O czym chciałeś ze mną porozmawiać? Przepraszam, pokonwersować.
No więc w zasadzie to, wiesz, chodzi o to, że
Tak? No, wyduś to z siebie.
Um, ja...
No właśnie, tak myślałam. Chodźmy na dół.
Ale co tak myślałam? Onieśmielasz mnie.
Krowa, co dużo ryczy, mało mleka daje.
Do tej pory miałem do czynienia z pustymi dziewkami. A ty jesteś panią doktor. To chyba dobrze, że nie od razu tak cię, no wiesz, tylko bardziej romantycznie.
Przecież piernik to zwykła mąka, miód, jaja i przyprawy.
Pozwolę się nie zgodzić. Przy robieniu piernika najważniejszą przyprawą jest czas.
Słyszysz, Shani? Co on tam bredzi?
Cicho, posłuchajmy, to się dowiemy.
Jak to? Najważniejszą przyprawą jest czas?
To czas nadaje mu odpowiedniej konsystencji. Czas sprawia, że jest idealnie chrupki na zewnątrz i cudownie wilgotny w środku.
No, a ile tego czasu by trzeba?
Tego nie znajdziecie w żadnym przepisie. Trzeba dać ponieść się zmysłom, żeby mogły dotykać czasu, wąchać go, a nawet chłeptać. Czas jest kluczem. Witaj, Shani. Pozwolisz, że się przedstawię. Jestem Gaunter O'Dim. Piękna suknia. Do twarzy ci w tym kolorze.
Dziękuję. Dużo o tobie słyszałam, ale nie wiedziałam, że jesteś kucharzem. Tak dużo wiesz o piernikach.
Ja po prostu dużo wiem o wszystkim.
Ta? No to ciekawy jestem, co wiesz o mnie.
Zawsze byłeś tym gorszym bratem. Od dziecka zazdrościłeś Olgierdowi wszystkiego, bo chciałeś być taki jak on.
Bzdura! Nigdy nie zazdrościłem mojemu bratu.
Owszem, był dla ciebie niedościgłym wzorem. Olgierd szybciej biegał, lepiej strzelał, był silniejszy. To Olgierd pierwszy nauczył się czytać, chociaż bardzo się starałeś. Kiedy dorośliście, to on wybierał dziewczęta. Dla ciebie zostawały resztki.
Przepraszam cię, Shani. Żałuję, że musisz wysłuchiwać tego...
Nie łudź się, Shani też nie jest tu ze względu na ciebie, tylko na Geralta. Widać, pisana ci jest rola nędznej kopii. Przy okazji, Olgierd też tańczył dużo lepiej od ciebie.
Łżesz jak pies! To mój brat! Kochałem go!
Pytanie brzmi, czy ty byłeś dla niego równie drogi, jak on dla ciebie?
Po śmierci zrobił ze mnie bohatera. W czasie mojej ostatniej bijatyki rzuciło się na mnie pięciu chłopa.
Halo?
Nie przeczę. Chciałem się wycofać.
Tak, może...
Zbiegłem do piwnicy i tam mnie dopadli, jak szczura. A wiesz, co wtedy zrobił Olgierd?
Tak?
Opowiedział wszystkim, że sam się na nich rzuciłem.
Zaraz będę wychodził.
Ciekaw jestem, skąd to wszystko wiesz.
No, dobra.
Olgierd często przychodzi na mój grób. Upija się i opowiada o starych czasach. Nie widzi mnie, ale ja słyszę każde jego słowo. Stąd to wszystko wiem.
Cóż, może kiedyś powie coś, co cię bardzo zaskoczy.
Niby co takiego?
Dłużej nie będę przeszkadzał. Miłej zabawy życzę, bo wiecie, czas... Czas ucieka.
Shani, przepraszam, ja...
Daj spokój, nie przejmuj się. Mieliśmy się bawić, pamiętasz? Chodźmy, noc jeszcze młoda.
Shani, to wszystko ugarstwo.
Nie denerwuj się.
Olgierd był nie tylko moim bratem. Był moim najlepszym przyjacielem.
Już daj spokój, wierzę ci.
A może byś rozegrał z nami partyjkę gwinta?
No pewnie, nie musisz mnie pytać, Karzełku.
Nie musisz go obrażać.
Nie obrażam go, tylko mówię jak jest.
A ja ci mówię, że go to obraża.
A co, twój kolega jest wielkoludem?
Zamknij się! Grasz czy nie?
Grajmy, grajmy!
O co chcesz grać?
No jak to? O wszystko, co mam.
Nie wiedziałam, że jesteś hazardzistą.
Tej nocy poznasz jeszcze inne moje zalety, dziewczyno. Wielkie zalety.
Mamy taki zwyczaj, że ten, kto przegrywa, musi nosić ośle uszy.
Nie moje zmartwienie, ja nie przegram.
Coś dziwnego tu. Jakaś anomalia. Słabo zaczął. Oby mi jeszcze jeden szpieg wszedł. Mam dwóch jeszcze, ale... No nie. Najgorzej. I teraz jest jeszcze gorzej. Dziwne, że Triss dali jako walczącą w zwarciu. No ale cóż. My tu pasujemy. No po prostu, no nie. No po... Co za typ, jak wyciąga karty. I jeszcze jednego rzuć mi szpiega. Nie wierzę. Rozpracował mnie jak młodego.
Ja to mogę przegrać. Powiem więcej, ja to przegram. Albo to będzie remis. Ale jestem głupi, mogłem sobie chociaż jedną kartę zostawić. Przeciwnik wygrał rundę. Kurwa nie.
Przegrałeś, Wiedźminie! Dawaj to, co postawiłeś, czyli wszystko!
Wiecie, może się jakoś dogadamy.
Nie wykręcaj się, tylko dawaj kasę.
I co teraz zrobimy?
Łatwo się przepuszcza cudze pieniądze.
Przecież chciałem wygrać te pieniądze dla ciebie. Mnie w grobie są niepotrzebne.
Ale przegrałeś i muszę zapłacić.
Popatrzcie go, gada sam do siebie. Pewnie zdążył się upić.
Nie będziemy skubać pijanego. Niech założy czapkę i będziemy kwita.
Zaraz, zaraz! Moment, chwila! Musi mieć nauczkę. Zakłada czapkę i daje pięć procent wszystkiego, co ma.
Słyszałeś?
Zgadzam się. Dostaniecie swoje pięć procent. Czapkę będę nosił bez obawy. Jak trzeba, to trzeba. Witold von Everec ma swój honor.
Słyszeliście? Jest tak schlany, że uważa się za Witolda von Evereca.
Przecież on już dawno nie żyje.
No właśnie.
Z tymi uszami wyglądasz bardzo interesująco.
Czas się napić, w końcu to weselisko!
Tak, tak. Pijemy, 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 bo czas ucieka.
Wypijmy za zdrowie Wiedźmina i jego narzeczonej!
Słyszałaś, Shani? Jesteś moją narzeczoną. Wiesz, co to oznacza?
Nie. Co?
Że powinniśmy się zachowywać jak narzeczeni.
Czyli jak?
Ja ci będę kadził, ty się będziesz opierać, a potem i tak wszyscy wiedzą, jak to się skończy. Ach, przednia zabawa, przednia! No, chodźmy dalej.
Do twarzy ci z tymi.
Dobra, ja tu kończę grę. Nie można zapisać w tym momencie. Chyba ich coś świerzbi. Ja tu kończę grę. Kończę też live'a i wracam do was pewnie już niedługo. Do zobaczenia, do usłyszenia, hej.